Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was.
Ktoś was za bardzo przytrzymuje. Coś was za bardzo przytrzymuje. Możecie być również wy jak ta moneta, jak ten pentakl, albo któryś z tych czterech pentakli, którego ktoś nie chce puścić. Jak na przykład jakbyście byli pracownikami i wy już stwierdzacie, że no tu już wam się tak nie podoba, już na przykład nie możecie się realizować, czy powiedzmy z takiego czy innego względu wam dana posada nie odpowiada i ktoś was nie chce puścić. Albo może ktoś gdzieś indziej nie chce was puścić. Ale to byłby ktoś, kto nie tylko nie chce was puścić, ale nie chce puścić też tu kogoś jeszcze. Paru osób. I jeszcze ma tu coś na głowie, czy kogoś na głowie, kto jakby sprawia, że w ogóle nie może się ta osoba ruszyć. Także jest tutaj dużo takiej, że tak powiem, nadprogramowej pseudostabilności. <laughs> To nie jest zdrowa pozycja, w której może być rozwój. Tu byłaby potrzebna zmiana. Wy jako znak zmienny rozumiecie, że no czasem trzeba coś zmienić, tak? Czasem trzeba coś zmodyfikować, poprawić. Nie można tak tylko siedzieć i trzymać tego, co się ma. To nie jest rozwojowe. Ta osoba siedzi na jakimś worku pełnym czegoś. Co ktoś ma za plecami, pod sobą, przy sobie, nie do końca widoczne, nie wiadomo, co jest w środku. Moi drodzy, ale kluczowe jest to kwestia tego trzymania i puszczania. Coś trzeba będzie, należałoby puścić, bo jeżeli nie będzie puszczone, to wówczas przyjmie jakąś karykaturalną formę, która zatrzymać może rozwój w tej czy innej sferze. Myślę, że to jest indywidualne w jakiej sferze, aczkolwiek będzie to coś, co jest blisko nowego pomysłu. Nowego pomysłu, nowej myśli, świeżego myślenia, jakiejś koncepcji, która jak już będzie poruszona, to będzie bardzo, bardzo wyraźna. Poza tym, że będzie ona wyraźna, to będzie to koncepcja, która będzie jakby zależna Jakby koncepcja, która wyrosła na koncepcjach, które zostały kiedyś porzucone. Jakby wcześniej było wiele różnych pomysłów, ale te wszystkie pomysły, te wszystkie koncepcje upadły, albo zostały porzucone, albo stały się jakby tylko taką jakby marą czegoś, co gdzieś było. Coś tu było kiedyś omawiane, coś było przemyśliwane, ale jakby, nie jakby, tylko po prostu coś uderzyło i teraz mamy koniec tych tematów, ale na tym końcu, na tych iluś myślach, które zostały gdzieś na jakiejś, to nie jest podwórko, ale podwórko chce mi się tu gdzieś przebić, na jakimś podwórku, w jakiejś przestrzeni, gdzieś zostały porzucone jakieś koncepcje, może jakieś słowa, może jakaś dokumentacja, coś tu było porzucone, to mogło być coś, co przybijało, co było ostre. Tego było dużo, nawet za dużo. I z tego wyrasta jakby coś nowego. Bo nie wiadomo skąd, ale podstawą są te koncepcje, które gdzieś nie były, były może złapane, ale pozostawione gdzieś. Nie jest to takie widoczne, takie jasne, bo na wierzchu widać bardziej osobę, która ma taki włos rozwiany, paź buław troszeczkę zbyt ogniście zadziałał. Ktoś zbyt agresywnie może zadziałał. Jak komuś jakby się wręcz coś strasznie, czasem mówimy, że komuś coś tak jakby pali. Albo jakby tak tutaj mamy kogoś, jakby komuś się paliło coś w rękach, jakby mówimy, trzeba, zaraz, zaraz, nie pali się, nie pali się. Ktoś jakby się zachowywał cały czas, że tak szybko coś musi się dziać, że jakby był pożar, ale tu to działanie mogło być przesadne. Działanie czyichś rąk mogło być zbyt ogniste i W efekcie mieliśmy do czynienia z czymś, co przypomina bardziej burzę piaskową niż jakieś konstruktywne działanie. I to przykrywa te wszystkie wcześniejsze koncepcje, które mogły prawie pogrzebać coś. Ale coś wyrośnie, jak coś się pojawi. Uśmiech fortuny może być. Mamy blisko również pożegnanie jakiejś idei, jakiegoś ducha. Potrzebne byłoby pożegnanie. Także widzę, że w waszym czytaniu jest sporo takich spraw związanych z pewnymi takimi puszczaniem, zakańczaniem. Ale to nie jest zakańczanie, które jest jak uderzenie pioruna w wieży. Nie, nie, to nie tak. Tutaj jest to dużo jakby bardziej łagodne. Przejawia się w kartach, które nie są wielkimi arkanami, tak jakby, przynajmniej te tutaj, bo są tu niektóre wielkie arkana, przejawia się jakby w mniejszych sprawach. Zakańczanie może wielu różnych spraw. Nie takie jedno wielkie tąpnięcie. Nawet jeżeli jest to coś większego, to w taki sposób by to miało miejsce. Ktoś tu powinien coś pogrzebać, bo niby duch jest, ale czas już minął. To już nie jest czas, żeby znajdować się w tym oto miejscu, w jednym miejscu, blisko czegoś, co było, jakby to opłakiwać. Ile hołdów można oddawać? Uwaga na przesadę w tej kwestii.
Trzeba wyjść z jakiejś konstrukcji myślowej zamkniętej. I wtedy może pojawić się uśmiech fortuny i nowa myśl. Blisko tego jest wiele tych myśli, o których już wspomniałam, wiele tych pomysłów. No ale one już też powinny odejść do przeszłości. Coś nowego musi być. Coś nowego. No i w tym momencie chce mi wyskoczyć ważna karta. Wcześniej może niż było zaplanowane, bo myślałam sobie, że może poopowiadam troszeczkę dłużej i do tej karty dojdę później, ale nie. Już teraz chce nam się arcykapłan objawić. I arcykapłan nam się objawia ni to w pozycji prostej, ni to w pozycji odwróconej. Jakby tak na boku, jakby tak leżał. Jakby arcykapłan nie był już prosto na swoim tronie, tylko jakby z jakiegoś powodu był, jeśli nie pokonany, to jakby tak pozbawiony swojej pozycji. Jakby musiał się położyć. Więc może się zdarzyć tak, że w waszym życiu pojawić się może osoba, której był należny szacunek, ale może ta osoba w tej chwili ten szacunek traci. Albo może traci trochę siły, albo ma tych sił trochę mniej. I to może nie być widoczne za bardzo, to może być gdzieś ukryte, jakby poza kadrem. Coś, czego nie chcecie od razu pokazać, a jakby wyjdzie wcześniej niż chcieliście to pokazać. Arcykapłan jest nie do końca widoczny, ale właściwie w ogóle nie jest na początku widoczny.
Nie można go właściwie dostrzec i się przed nim pokłonić, jeżeli ktoś chciałby. Ten, kogo można dostrzec, tym, kogo można dostrzec, a właściwie tą, kogo można dostrzec, korekta za korektą. Człowiek może się sam zagubić, co już jest właściwym sformułowaniem. Będziecie się pewnie poprawiać co chwilę, będziecie się łapać na tym, żebyście mogli powiedzieć coś lepiej. Bardziej niż zwykle, ale i tak musicie iść do przodu. A tu macie arcykapłankę. Papieżycę. Także wygląda, jakby w waszym życiu jesiennym istotniejsza była postać arcykapłanki niż arcykapłana. Kobieta z księgą, kobieta z mądrością, która trzyma mądrość, która trzyma coś, do czego ma wgląd. To może być ktoś, kto jest ukryty w miejscu, do którego nie można tak zajść, jak idzie się po bułki czy po coś. Tu trzeba iść specjalnie, na zaproszenie, albo spróbować kogoś odnaleźć. I to może być ktoś, o kim wiedzą nieliczni, albo o kim słyszało wielu, ale nieliczni mogą tam dotrzeć do tej osoby. Jakby ktoś gdzieś schowany i ukryty. Ta pani wygląda, uważam, schludnie, że wygląda schludnie, jednocześnie dość prosto, elegancko, ale bez przesady. Wy nie lubicie przesady. Tu jej nie ma. Ktoś, kto ma wystarczająco pewności siebie, żeby patrzeć prosto na tego i na to, co ma przed sobą. To nie jest ktoś, kto będzie spuszczał wzrok, jak na niego spojrzycie. Nie.
Moi drodzy, można by było zawsze powiedzieć więcej, ale czuję, że u Was nie ma takiej potrzeby. Nie ma potrzeby mówić dużo więcej, chociaż jednak jakaś chęć doprecyzowania czy dodania jeszcze jakiegoś szczegółu może wygrać, nawet jeżeli nie ma już szczególnie takiej potrzeby. Także na koniec Wam jeszcze coś tutaj dorzucę. Coś jeszcze istotnego dla Was, coś, co powinniście usłyszeć, zobaczyć. Moi drodzy, jest stabilność w domu, w działaniu domowym. Można to uzyskać. Także jakbyście myśleli, czy da się, czy nie da, to można. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć, pa.